Witam, witam serdecznie. W tym filmiku chciałbym przedstawić właśnie, jak wygląda gra More Diamonds. Jak się zarejestrujemy? Żeby się zarejestrować, należy gierkę pobrać albo z Google Play, albo z App Store, albo wejść na naszą stronę morediamonds.eu, tam są bezpośrednie linki właśnie do tych platform. I oczywiście po zainstalowaniu możemy się zarejestrować, jeżeli do tej pory nie byliśmy zarejestrowani. No i wpisujemy maila, potwierdzamy maila i logujemy się tym mailem i tym hasłem właśnie do gry More Diamonds. I jak się właśnie zalogujemy, wyskakuje nam taka rzecz, tak? Czyli wchodzimy już bezpośrednio do gry. Jest to zakładka właśnie trzecia, od niej zaczynamy, tak zwana kopalnia. I teraz tak, na samej górze po lewej widzimy ID, czyli w tym przypadku ja jestem 34 448 ID i ten ID jest bardzo ważny z tego względu, że każdy jest przyporządkowany do swojego właśnie numeru. Jest nam też to potrzebne do tego, aby zidentyfikować danego użytkownika, również do tego, żeby polecać, i ten numer właśnie jest nam potrzebny. Następnie po prawej stronie widzimy właśnie saldo naszych diamentów. Oczywiście teraz zaczynamy, więc saldo jest 0. I teraz tak, pierwsza zakładka to jest kopalnia. I teraz tak, w kopalni mamy coś takiego tylko i wyłącznie w kopalni, żeby właśnie zacząć, mamy możliwość właśnie wykupienia za darmo, czyli darmowych leveli. Pierwszy level fabryki, pierwszy level transportu i pierwszy level kopalni. Wchodzimy sobie na kopalnię i klikamy darmowe i klikamy i ulepszyło nam, tak? Automatycznie kilof zaświecił nam się na niebiesko, czyli tą niebieską obwódkę i mamy pierwszy level. Zróbmy sobie to samo w transporcie, czyli klikamy darmowy i przerzuciło nas na level pierwszy i znowu fabryka darmowa. I mamy uruchomioną właśnie fabrykę. Na czym to polega? Polega na tym, że to jest coś na kształt klikera, czyli jeżeli klikamy sobie jednym, dwoma, trzema palcami obojętne, tak, to wydobywujemy tak zwane, nie wiem, kruszec, kamienie, gruz, węgiel, <laughs> jakkolwiek zwał, tak zwał, tak, czyli wydobywujemy tutaj jakieś bryłki czegoś, tak? Należy następnie i tak cały czas możemy sobie tapać, możemy sobie oglądać. Widzimy, że za jedno kliknięcie mamy 1 kg i za każdym razem, jak tylko kliknę, dopisuje się nam 1 kg do naszego salda. I teraz tym saldem tutaj właśnie mamy 307 kg tego kruszca i mamy coś takiego jak transportu. Ja na razie nie będę klikał transportu z tego względu, że zaraz sobie to ulepszymy wyżej, z tego względu, że tak, transport teraz na pierwszym levelu mamy maks ładowność 1 tona, czyli tonę nam może przewieźć. I drugi raz czas przetwarzania 60 minut, czyli jak klikniemy sobie raz, to 60 minut będziemy czekać aż nam to przewiezie. Z racji, że ja wiem, że kolejne levele są o wiele szybsze, więc upgrade'ujemy sobie tam do 5 czy do 10 levelu za chwilę, żeby pokazać właśnie, jak to szybciej działa. Tak samo nie możemy jeszcze kliknąć przetwarzaj z tego względu, że tutaj właśnie po lewej stronie pod fabryką mamy 0 kg. Dopiero jak transport nam przewiezie, dopiero będziemy mogli sobie to zrobić. To zrobimy za chwilę. Na samej górze mamy coś takiego jak ubezpieczenie, czyli wygląda to w ten sposób, że możemy sobie kupić ubezpieczenie. Dzięki temu ubezpieczeniowi mamy pewność, że w ciągu 24 godzin nie trafi nam się żaden kataklizm, czyli nie zepsuje nam się fabryka, nie zepsuje nam się transport, nie zepsuje nam się kopalnia. Tak to wygląda. Teraz, żebyśmy mogli sobie więcej coś udoskonalić, bo oczywiście możemy zaczynać z tym levelem i po prostu sobie wykopywać. Oczywiście jest to troszkę dłużej, no bo wiadomo, że tutaj musimy czekać 60 minut, a na przykład na levelu 5 transport trwa tylko 5 minut, więc do niego będziemy sobie chcieli zdążyć. Żeby móc sobie upgrade'ować, no to potrzebujemy diamenty, tak? Teraz tak, diamenty oczywiście wydobywamy w grze, w różnych zakładkach, o których też zaraz będę mówił, ale również możemy je otrzymać od innego gracza. I teraz w tym przypadku wchodzimy sobie tutaj właśnie w zakładkę czwartą, tak zwany gigamagazyn i tutaj mamy już drugie saldo, czyli saldo gigamagazynu, czyli na górze po prawej stronie jest tak zwane saldo gry, a na dole jest właśnie tutaj saldo gigamagazynu, jest to saldo gigamagazynu. I teraz w tym przypadku teraz chcemy przyjąć diamenty, czyli klikamy przyjmij i należy podać właśnie kod. W tym przypadku ja wpisuję 818 596 i automatycznie otrzymaliśmy 2000 diamentów od użytkownika numer 2 w tym przypadku. Tak, mamy to w historii ładnie, ale na samej górze po prawej nie mamy w ogóle diamentów. To znaczy, że w tym przypadku dostaliśmy te diamenty, ale na gigamagazynie, czyli z gigamagazynu do gigamagazynu zostało przesłane właśnie w sekundę, tak? I bez żadnych jakichś dodatkowych kosztów. Teraz, jeżeli chcemy te diamenty wziąć sobie z salda gigamagazynu do salda gry, należy je przetransportować tak zwanym dronem transportowym. I tutaj gra daje nam 3 do wyboru. Mamy taki na 7 dni, koszt 1%, czyli jeżeli ktoś chce sobie przewieźć jakieś duże ilości, a nie śpieszy mu się w ogóle, więc chce zapłacić mało, 1% tylko, no to czeka sobie 7 dni. Ktoś, kto chce w ciągu jednego dnia przetransportować sobie jakąś tam ilość, no to wtedy płaci 2%. Ale że nam się troszkę śpieszy, no to chcemy, żeby to było bardzo szybko, czyli w minutkę i mamy koszt 3%. I teraz ja chcę przetransportować z magazynu do gry, czyli odbierz z magazynu w tym przypadku, tak? Czyli odbierz z magazynu. I teraz Na przykład 1000, tak? Klikniemy sobie 1000, OK i dajemy wyślij dron. I teraz patrzymy, co się stało. Stało się to, że nadal na gigamagazynie mamy 1000, mieliśmy 2000, teraz mamy 1000 i widzimy, że w ciągu tam 50 sekund dojedzie do nas 970. Czyli automatycznie gra tutaj zabrała w tym przypadku 30 diamentów właśnie za to, że wybraliśmy drona transportowego numer 3, tak? I teraz tak, czekamy te 40 sekund i będziemy mieli właśnie te 970 diamentów właśnie w saldzie gry. Teraz tak, tutaj oczywiście ta zakładka służy właśnie do generowania również kodów, czyli jeżeli chcielibyśmy teraz komuś przekazać, czyli w tym przypadku możemy sobie, jak mamy już diamenty na gigamagazynie, a mamy 1000, to możemy komuś przekazać, czyli klikamy przekaż i na przykład chcemy przekazać komuś 100 diamentów. Klikamy 100 i dajemy wygeneruj kod. W tym przypadku właśnie ten kod jakby w sobie ma 100 diamentów, czyli 3, 5, 8, 1, 9. Jeżeli wpiszemy, oczywiście jak Wy już będziecie wpisywać, to ten kod będzie nieaktywny, ale jeżeli teraz ktoś wpisze. I teraz jak to widzimy? Widzimy, że zniknęło nam z gigamagazynu 100 diamentów, bo było 1000, jest 900, ale kod świeci się na zielono, tak? Znaczy na niebiesko, czyli 3, 3, 5, 8, 1, 9, tak? I tutaj widzimy, że właśnie te diamenty, one są właśnie w tym kodzie cały czas, tak? Widzimy, że nasz dron skończył pracę, czyli doleciał do celu. Mamy 970 diamentów, ale na górze w saldzie właśnie teraz wskoczyło nam, tak? Jest tam powiedzmy te parę sekund między tym, albo po prostu można przerzucić zakładkę, czyli odświeżyć gierkę, żeby ona wtedy ten, albo poczekać i właśnie wskoczyły, tak? I teraz tak naprawdę mamy teraz 970 diamentów w gierce, więc wracamy sobie na naszą kopalnię, bo chcieliśmy tą kopalnię ulepszyć, tak? W tym przypadku ulepszamy sobie transport. I teraz płacimy, klikamy ulepsz i jest tutaj informacja, czy na pewno chcemy ulepszyć do levelu drugiego. Wtedy ładowność będzie 1 tona, ale czas przewozu będzie 45 minut. Dajemy ulepsz. Pobrało nam z góry właśnie 0,10 diamentów i ulepszyło. My nie chcemy drugiego levelu, chcemy jeszcze lepszy. Klikamy, będziemy mieli 30 minut, jak ulepszymy, tak? Tutaj widzimy, że będzie 30 minut, no to chcemy. Pobrało nam jeden diament. Znowu za 5 diamentów zrobimy sobie level czwarty. No oczywiście, że chcemy. I za 15 zrobimy sobie level piąty. Chcemy. I teraz widzimy, że przetwórstwo, tak? W tym przypadku jest to 5 minut. I teraz klikamy transport i tutaj system nas się pyta, czy nie jesteśmy botem, tak? Musimy wybrać w tym przypadku diament. No to klikamy tu. I uruchomiliśmy nasz transport, czyli tu zniknęło nam, widzicie, zniknęły nam kruszec i teraz w transporcie ten wózek będzie sobie tu leciał. Widzimy na dole tutaj zegar, tak? Przez 4 minuty będzie on sobie tam leciał. Teraz automatycznie zrobimy to samo sobie z levelem właśnie fabryką, tak? Czyli damy sobie tu na level 5 fabrykę, żebyśmy też mieli 5 minut, tak? Czyli cała kopalnia będzie nam działała tylko 5 minut, a nie godzinę, czy tam 45, 30, 15, tak? I oczywiście możemy sobie automatycznie ulepszyć ten kilof też do 5 poziomu. Dzięki temu będziemy mogli kopać więcej. Mieliśmy 1 kilogram, teraz mamy 2,5, czyli automatycznie do dobicia do tony to jest naprawdę bardzo, bardzo szybko, tak? Czyli po prostu tak naprawdę mamy 2,5 razy mocniejszą maszynę do kopania niż mieliśmy wcześniej, bo tam było 1, a teraz mamy to. I teraz tak, jeżeli chodzi o system, to tutaj wiadomo, że tak działa kopalnia. Tu na samej górze widzimy, ile kruszcu my wydobyli, ile razy uruchomiliśmy fabrykę, ile za to mamy diamentów. Z tą zakładką za chwilę wrócimy, jak za te 5 minut, jak nam się ten transport zrobi. Teraz idziemy do drugiej zakładki, czyli mapa. I teraz jak wchodzimy w mapę, no to tutaj system nas się pyta, czy chcemy kupić mapę. W tym przypadku chcemy, tak, za 001. Czy na pewno chcesz kupić? Tak. Tak, pobierze nam 001 i wrzuciło nam właśnie mapę. Mapa oczywiście działa, bo jest potrzebny GPS, potrzebny internet i działa właśnie w ten sposób, że w tym przypadku na pierwszym levelu ta częstotliwość odświeżania mapy to jest 24 godziny, czyli nasza mapa ma zasięg tylko 50 metrów, tak tutaj mamy napisane, i częstotliwość 24 godziny, czyli raz na 24 godziny tylko nam znajdzie coś. Teraz, jeżeli sobie możemy przybliżyć, widzimy, że o, ten diamencik leży w kółku, tak, możemy sobie go odebrać, pyk, 003 w tym przypadku, Enter. I dopisało nam się, dostaliśmy, że jedno przetworzenie 003 i dopisało nam się 003 na górze. Teraz tak, za kolejne diamenty, no musielibyśmy się w tym przypadku przespacerować, tak? Czyli stąd musielibyśmy dojść tutaj, tak? Bo jeżeli on jest poza zasięgiem, no to nie możemy go kliknąć, tak? Klikam i on jest poza zasięgiem. Złote to są tylko dostępne dla radarów VIP. My w tym przypadku nie mamy VIP-a, będziemy za chwilę go kupować. Więc nawet jakbyśmy byli w zasięgu, to nie możemy tych żółtych, tych złotych zgarnąć. No i nasz zasięg tej mapki jest naprawdę bardzo, bardzo mały, tak? Jest tylko 50 metrów, więc oczywiście chcemy sobie ulepszyć. Teraz ulepszanie działa w ten sposób, że nie zwiększa nam się zasięg, tak jak w kopalni nie zwiększało nam się ilość, tylko zwiększał nam się czas, to tu jest podobna zasada. Mamy 18 godzin, 12, 6 i 4. Tak, w tym przypadku co 4 godziny nam będzie się odświeżał system, tak? Czyli co 4 godziny będziemy mogli znajdować nowe diamenty właśnie na mapie. Ale nadal to jest tylko 50 metrów zasięgu. Jeżeli ulepszymy sobie jeszcze dalej, tak? Czyli mamy, tu już widzimy, że będziemy mieli 100 metrów, czyli dwa razy mocniej, ale znowu 24 godziny. I tak to właśnie działa. Więc jeżeli chcemy, o, kółko nam się powiększyło, zasięg jest już zdecydowanie większy, ale mamy wtedy 24 godziny. A my dojdziemy sobie, żebyśmy mieli właśnie 4 godziny, tak? O, i tutaj mamy dzięki temu mamy właśnie 4 godziny i 100 metrów, czyli mamy dwa razy mocniejszy zasięg i co 4 godziny, czyli w porównaniu do tego, co było wcześniej, tak, no to jest kilkakrotnie mocniejsza mapa. I teraz tak naprawdę wystarczy sobie iść na spacer i to kółko musi się znaleźć właśnie w obrębie tego diamentu. Jak sobie przybliżymy, tak, to wtedy wiemy, że po prostu mamy te diamenty, możemy sobie iść i pospacerować sobie tutaj po okolicy i zebrać. Nie możemy kupić wyższego levelu, leveli mapy jest 50, w tym przypadku nie możemy kupić z tego względu, że właśnie brakuje nam VIP-a, tak? W tej zakładce, a wróćmy sobie na kopalnię, zobaczmy, jak to wygląda. Tu jeszcze 40 sekund jest potrzeba, żeby poczekać. Teraz idźmy sobie do zakładki numer pierwszej, tak? Mamy coś takiego jak hangary. I teraz pierwsza zakładka działa właśnie w ten sposób, że możemy sobie kupić jakiś fajny sprzęt, który za nas tak naprawdę będzie znajdował diamenty. Bo w kopalni musimy sami naszą ciężką pracą kopać diamenty. Na mapie musimy pospacerować, tak, i znaleźć te diamenty, czyli wydobyć. No ten pierwszy akurat się zdarzył, że był w tym samym miejscu co my, ale za następne musimy sobie spacerować. A zakładka pierwsza, czyli hangary i radary, tak naprawdę działają właśnie za nas, tak? Czyli kupujemy jakiś sprzęt i on w ściśle określonym czasie daje nam diamenty. Jak to wygląda? Wchodzimy sobie w nowy hangar i widzimy tutaj, że są hangary. Level pierwszy, na przykład edycja pierwsza, ale jak zobaczymy tutaj na czas, no to on był dostępny w 2021 roku do 2022 roku. Czyli ta edycja pierwsza, ona już jest stara. No to scrollujemy w dół. Nie chcemy edycji pierwszej w ogóle, czyli w tym przypadku schodzimy aż do edycji drugiej, czyli 20, level 20 to nadal jest edycja pierwsza, level 21 to edycja druga. I patrzymy na czas, on był do marca 2023. Nadal nie chcemy, czyli edycja druga, pierwsza i druga nas ominęła. Teraz mamy edycję trzecią. O, i tu widzimy, że zaświecił nam się na niebiesko, tak? Czyli edycja trzecia w tym przypadku jest dostępna z tego względu, że jak ja to nagrywam, to jest maj, tak? A tutaj mamy od 1 kwietnia do 30 września 2023 roku. I teraz, jakie mamy tu informacje? Informacje mamy takie, że hangar będzie działał 30 dni, można mieć jeden radar w środku, no i kosztuje pół diamenta, tak? Następny kosztuje 37,50, jeżeli chodzi o diamenty, będzie działał 90 dni i będzie mógł mieć jedno miejsce w hangarze. 28 nie możemy kupić, dlaczego? Bo jest dostępny, jeżeli chodzi o czas, ale brak pakietu VIP. Zaraz sobie kupimy VIP-a i zobaczymy, że wtedy zaświecą nam się również i te radary. No i tego też nie możemy, bo nie ma VIP-a, tego też nie możemy, bo nie ma VIP-a.
A te hangary są jeszcze niedostępne, tak? Czyli tu widzimy, że hangar jest niedostępny z tego względu, że właśnie dopiero od października 2023 będzie dostępny. I tak dalej, i tak dalej. Ale jak sobie zejdziemy właśnie na level 41, to tutaj widzimy, że jest tak zwany złoty radar. Złoty radar jest dostępny, bo widzimy, że data jest aż rok czasu, możemy sobie go kupić. Będzie działał 31 dni, kosztuje 100 diamentów i zobaczymy, jaki da radar. Zaraz kupimy sobie VIP-a i dojdziemy sobie do tego levelu 41. Tak? Tu mamy też 43, on też jest dostępny do 18 maja 2023. Ten jest niedostępny, nie widzimy, nie wiemy, kiedy się pojawi. Ten się skończył właśnie 17 kwietnia. Więc wracamy sobie na kopalnię. O, i widzimy, że przetworzyło nam, tak? Czyli te 307 kg poszło na górę do fabryki. No to klikamy przetwarzaj. Znowu musimy wybrać diament, w tym przypadku tutaj. I mamy kolejne 5 minut, nam fabryka będzie przetwarzała, ale w międzyczasie, tak, tu oczywiście mogliśmy sobie kopać, tylko zajęliśmy się innymi zakładkami i na przykład dokopię do pół tony, aha, i tu znowu się pojawia takie zabezpieczenie przed botami i tak dalej, czyli jak kopię dużo, to się pojawia coś takiego, musimy znowu wybrać diament i wtedy możemy kopać dalej, tak? No i dokopiemy sobie na przykład, nie wiem, do tej tony, tak? Czyli w tym przypadku już mamy 800, tak, 900, o i mamy tonę. Dokopaliśmy sobie do tony. Teraz nie widać, tak, bo wiadomo, że już jest 1,1, to każde 100 kg. No i dajemy transportuj, czyli jedną tonę przerzucimy nam znowu w 5 minut. Transportujemy, tu nam zostało 200 kg, w tym przypadku dokładnie 187,50, tak? I jedna tona leci nam znowu do fabryki. I fabryka nam tutaj przetwarza. Za ten czas będziemy mogli sobie kupić właśnie VIP-a. Żeby kupić VIP-a, wchodzimy w zakładkę właśnie moje konto i tutaj widzimy kilka jeszcze informacji. Na samej górze jest napisane, jaki to jest mail. Niżej mamy numer użytkownika. Tu mamy numer polecającego. No, na chwilkę może na tym się też skupmy. Mianowicie, jeżeli zaczynacie grać i ktoś polecił Wam tą grę, to ważne jest, żeby podczas rejestracji wpisać jego numer polecającego. To po wpisaniu maila i po potwierdzeniu maila przy pierwszym zalogowaniu się wyskakuje informacja: podaj numer polecającego. Tam oczywiście możemy wpisać, zatwierdzić. Tego numeru już nigdy nie będziemy mogli zmienić, raz tylko mogliśmy być poleceni przez kogoś. Jeżeli nie zrobiliśmy tego wtedy, to możemy to zrobić teraz, tak? Czyli dowiedzieliśmy się, jaki jest numer polecającego naszego kumpla, który powiedział nam o More Diamonds i możemy go wpisać, czyli zmień polecającego, a w tym przypadku nada ustaw polecającego wpisujemy sobie w tym To jest tak, może tak, żeby właśnie, to może ja nie będę wpisywał, bo ja bym wpisał, podałbym swój numer, tak, czyli 2. Jak ja wpiszę 2 i wy też będziecie wpisywać 2, to błąd, tak? Wy wpisujcie ten numer ID polecającego, który po prostu wy dostaliście od znajomych, tak? Ja tylko tu pokazuję, jak to się wpisuje, ale proszę nie wpisywać dwójki, tylko proszę wpisywać ten numer polecającego, który wy dostaliście od znajomych, tak? Czyli mój numer polecającego, w tym przypadku 2, ustaw, klikam 2, tak? I automatycznie zmieniło się właśnie, że twój numer polecającego to jest 2. U Was będzie to inny numer, tak? Oczywiście tego już nie jesteśmy w stanie w ogóle zmienić. Tu oczywiście możemy sobie zmienić hasło, tak? Transport, czyli inaczej gigamagazyn. Struktura, tutaj widzimy, jeżeli zaprosiliśmy kogoś, to tu widzimy po prostu, kogo zaprosiliśmy, tak? Czy ktoś jest na premium, czy nie na premium. Oczywiście ja tutaj jeszcze nie mam nikogo, bo to jest konto, które dopiero zaczynam tutaj grać, tak? Wchodzimy sobie w ten i mamy tutaj właśnie zakładka VIP. Teraz, co to nam daje VIP? VIP daje nam to, że w grze oczywiście nie możemy kupić diamentów od gry, możemy tylko i wyłącznie kupić konto VIP. Konto VIP daje nam większe możliwości, czyli jeżeli ktoś teraz zaczyna i jeszcze nie potrzebuje konta VIP, bo nie wiem, nie potrzebuje giga, znaczy nie potrzebuje na przykład hangaru radaru level 41, nie chce, tylko chcę po prostu poklikać sobie do 10 levelu, czy to na mapie, czy na kopalni, to oczywiście konta VIP nie potrzebuje w tym przypadku. No chyba że potrzebuje dlatego, żeby mieć 10% za polecenie albo plan marketingowy. Ale jeżeli chodzi o taką zwykłą grę, żeby zacząć, oczywiście jest to darmowe, możecie sobie wyklikać i tak dalej. Teraz konto premium co daje? Dostęp do wszystkich magazynów, czyli normalnie nie mamy tych magazynów wszystkich, tak jak widzieliście, tylko dwa były dla osób, które nie mają VIP-a, a resztę są dla osób, które mają VIP-a. Dostęp do wszystkich dronów, wszystkie radary tak samo. Mamy 10% za polecenie. Jeżeli polecicie osobę, to normalnie dostajecie 5% z tego, co ona tam znalazła na kopalni, czy na mapie, czy na radarze. A jeżeli jesteście VIP-ami, to dostajecie 10%, czyli dwa razy tyle. Oczywiście cały plan marketingowy, o tym to może na innym filmiku. Dostęp do całej kopalni, tak, do całej mapy i do radaru VIP właśnie w mapie. To są dodatkowe rzeczy, które dostają właśnie VIP-y. Teraz oczywiście możemy sobie to zrobić na prezent, czyli jeżeli dostaliśmy od kogoś na przykład kod na VIP-a, to klikamy sobie tutaj, odbierz i wpisujemy tutaj numer kodu VIP, tak? I wtedy automatycznie system nam przedłuży. Jeżeli nie mamy takiego kodu, a chcemy sobie kupić, no to klikamy tutaj i dajemy albo kup na prezent, albo kup dla siebie. No w tym przypadku kup dla siebie. I automatycznie przez Google Play dochodzi teraz do zakupu, tak? Czyli w tym przypadku mamy coś takiego, klikamy Enter, tak? I mamy właśnie coś takiego, że system nadał nam teraz właśnie konto, zakupiono usługę premium. W tym przypadku widzimy to tutaj, czyli moje konto premium będzie działało do 4 czerwca 2023 I tutaj na górze widzimy, że jest właśnie ikonka VIP. Czyli te wszystkie rzeczy już są dostępne. Teraz jak wejdziemy na mapę i mieliśmy tam coś takiego, że nie mogliśmy ulepszać wyżej, bo było brak VIP, teraz już możemy oczywiście. Jak wejdziemy sobie na kopalnię, to widzimy, o, tutaj się przetwarza, zaraz będzie, ale wrócimy sobie do tego. Mamy hangar i teraz możemy sobie kupić właśnie level 43 i level 41, bo jesteśmy już VIP-em, więc nam to zafunkcjonuje. Kupmy sobie level 41, żebyśmy zobaczyli, co on potrafi. Muszę wydać za to 100 diamentów. Klikam 100, potwierdzam, że chcę. Pobrało mi z góry salda, tak? I nadało mi 41 hangar. Nie możemy mieć dwóch hangarów, to jest bardzo ważne. Teraz pozostałe hangary są tylko poglądowe, czyli je już nie możemy kliknąć. Widzimy, wszystkie są na szare, chociaż mam VIP-a, mam diamenty, ale nie mogę je kliknąć, bo są na szare, bo mogę mieć tylko jeden hangar. Więc tu sobie wychodzimy i do hangaru możemy sobie dorzucić właśnie radar. Oczywiście numery są tak same, czyli jeżeli mamy 41 hangar, to 41 radar, czyli wchodzimy sobie aż w dół, całe, zeskrolujemy sobie aż do levelu 41 i mamy. Co taki radar nam da? Będzie nam działał ponad 30 dni. Prędkość wyszukiwania to jest 22 diamenty na 24 godziny. Czyli za 350 diamentów, jak ja go teraz kupię, będę dostawał przez 30 dni po 22 diamenty. Czyli w tym przypadku aż 660 diamentów. On kosztuje 350, no ale 100 kosztował nas hangar, tak? Czyli klikniemy sobie 350 poszło, z salda z góry poszło nam 350 i mamy. I tu widzimy, że w ciągu 24 godzin dostaniemy 22 diamenty. Ale jeżeli nie kupimy autoodbioru, to będziemy musieli tu wejść za 24 godziny i odebrać te diamenty. Ale my sobie kupimy tutaj, klikamy właśnie w tą ikonkę tutaj, gdzie jest 100% w tym przypadku, czyli radar, o tu, i mamy autoodbiór za 35 diamentów, również sobie go kupimy. I teraz tutaj właśnie na górze mamy tą taką ikonkę A z tą strzałeczką, czyli autoodbiór. I tak ustawiony radar i hangar działa nam tak, że przez 30 dni codziennie będzie nam dawał 22 diamenty. Czyli w sumie wydaliśmy tak 100 diamentów na hangar, 350 na radar i 35 na autoodbiór. Czyli wydaliśmy 485 diamentów w tym przypadku, a on w ciągu miesiąca da nam 660 diamentów, czyli 175 diamentów będziemy do przodu po 30 dniach. I tak naprawdę tutaj już nic nie musimy robić. Ta zakładka jest taka właśnie fajna, że ona sama sobie tutaj produkuje. Mamy super sprzęt i on codziennie nam będzie dawał diamenty, tak? Więc wracamy sobie na mapę. No na mapę nigdzie byśmy się nie ruszyli, <laughs> więc tutaj nic się nam nie zmieniło, ale na kopalni nam się coś zmieniło. To znaczy, z tych 307 kilo, jak dobrze pamiętam, system przetworzył, tak fabryka przetworzyła i dostaliśmy 0,10 diamenta. I teraz to sobie odbieramy i trafiło nam to do salda i na górę, czyli widzimy, że raz przetworzyliśmy fabrykę, dostaliśmy 0,10 diamenta. No i znowu tutaj mamy diament, tutaj mamy kruszec, więc znowu dajemy sobie przetwarzaj, znowu klikamy sobie przetwarzaj i tutaj znowu możemy, oczywiście możemy jeszcze dokopać, bo tam mamy pół tony nam może tylko wziąć, więc mamy jeszcze na następne przetworzenie, ale możemy również sobie tu kolejne, nie wiem, pół tony czy tonę dorzucić. O, jest. No i dajemy transportu i poszło. Tak? I tutaj znowu 5 minut będzie trwało to, żeby po prostu ten transport poszedł. I tak naprawdę tutaj co 5 minut możemy sobie wchodzić do kopalni i kopać dalej, tak? Teraz tak, możemy sobie wykupić ubezpieczenie. O, klikam ubezpieczenie 2,25, poszło. Tak? I mamy 24 godziny. Wiemy, że tutaj żaden kataklizm nam się nie stanie, więc możemy sobie kopać, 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 kopać. Tak naprawdę z tego wszystkiego to chyba tyle, tak? No bo tak, o pierwszej zakładce powiedzieliśmy sobie, to jest super sprzęt, który jeżeli mamy na tyle diamentów, że możemy go posiadać, to fajnie, bo on działa nam w tle i mamy dodatkowe diamenty. Mapa działa na tej zasadzie, że jeżeli się poruszamy, zbieramy te diamenty. Oczywiście one za 3 godziny i 44 minuty znikną w tym miejscu, a pojawią się w innym. Więc mamy teraz 3 godziny 44 minuty na to, żeby zebrać te diamenty w tym miejscu, które są. Po tych 3 godzinach 44 minutach mapa się odświeży i te diamenty będą w różnych miejscach, tak? Tutaj mamy dziś teraz VIP-a, więc mamy tak zwany złoty radar, czyli radar VIP. Tak? I będziemy mogli wydobyć te złote diamenty. One tylko wyglądają na złote, one się dopisują do normalnego salda, tak jak normalne niebieskie. No i co do kopalni, no to też widzimy, jak to właśnie wygląda. Oczywiście możemy sobie ją zawsze upgrade'ować wyżej, tylko zwróćmy teraz uwagę, że jeżeli byśmy chcieli na 6. level sobie upgrade'ować, to tutaj czas będzie znowu 60 minut. Co to znaczy? Ładowność będzie 2 tony, czyli teraz mamy ładowność 1 tonę, jak upgrade'ujemy, będziemy mieli 2 tony, czyli 2 razy mocniejszy będzie, ale będzie znowu na 60 minut. Jak dojdziemy do 10 levelu, to będzie 2 tony na znowu 5 minut, tak? 15 level to będzie aż chyba 8 ton na 5 minut, tak? Czyli tak naprawdę co 5 mamy tak naprawdę fajnie, bo kopiemy co 5 minut, tak? A te wszystkie wcześniejsze, no to są dłuższe po prostu, więc lepiej wyczekać troszeczkę, mieć więcej diamentów i kupić sobie od razu te 5 leveli, bo nie musimy czekać po prostu godzinę czy 45 minut na przetworzenie. Oczywiście zależy, kto co chce. Tak, może sobie ktoś działać w ten sposób, może ktoś w ten sposób. No i gigamagazyn służy do przyjmowania, przekazywania diamentów i do przerzucania między saldem gry a gigamagazynem. Aha, to może zróbmy sobie w drugą stronę, czyli mamy 163 diamenty na saldzie.
A ja te diamenty nie chcę mieć na saldzie, tylko chcę na przykład mieć 1000 w gigamagazynie. To wchodzę sobie coś takiego, że transportuj do magazynu, tak? Wybieram tego drona na 3 minuty, transportuj do magazynu i chcę na przykład w tym przypadku 100 diamentów. Uwaga, bo weźmie 103 diamenty, tak? Z tego względu, że 3% weźmie tej opłaty z góry, czyli wyślij drona, pyk, poszło i wzięło 103 diamenty, zostało mi na górze 60, a tu w ciągu minuty znowu te 100 diamentów trafi właśnie do gigamagazynu i znowu będę miał w gigamagazynie na przykład 100, 1000 diamentów i albo mogę je przekazać, tak, albo sobie po prostu mogę je trzymać w gigamagazynie, bo mogę po prostu, będą mi służyły do czegoś innego. Ok, tyle na ten temat mi się wydaje, więc to jest filmik, który pokazuje właśnie, jak działa gierka, tak, gdzie co kliknąć, jak co działa. Tak, serdecznie polecam, pozdrawiam, polecam, miłej zabawy, miłego klikania. Na razie, pa.